E, tak, jest czerwony kapelusz dzisiaj. Już kolejny. Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w dwunastym odcinku z Lego Piraci z Karaibów. I dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od kupienia tego oto czerwonego klocka, e, bardziej czerwonego kapelusza w tym miejscu, magnesy na skarby kup. Czemu akurat ten, a nie żaden inny? Wydaje mi się, że ponieważ dzięki temu, inaczej, z- że za pomocą tego klocka zdobędziemy po prostu dużą ilość monet i to będzie bardziej opłacalne niż oddychanie pod wodą na początek przynajmniej gry, bo potem oczywiście i tak wszystkie te y, kapelusze czerwone wykupimy, ale teraz trzeba kupować najbardziej potrzebne. A więc co, lecimy sobie tu i dzisiejszy odcinek będzie takim luźniejszym odcinkiem moim zdaniem, bo skupimy się na eksploracji tego całego świata. Postaramy się to zeksplorować, co tu będzie, jak to będzie. Dobra, tam to zniszczyliśmy sobie wcześniej, tutaj coś, tu jakieś bitwy się dzieją, może jakieś postacie nowe sobie pokupujemy. Dobra, no i celem jest to wszystko zeksplorować sobie. I jak daleko sięga ten magnes? Z takiej odległości to zbiera. Okej, nie jest aż tak źle. E, tu potrzebujemy jeszcze osiem złotych klocków, no dobra. Obróćmy to sobie i pojedźmy na linię szybciutko. Dawaj, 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 lecimy na linię, dobra. I zobaczmy, ile mam. No nie no, te postacie na pewno więcej kosztują niż dziesięć tysięcy. Dobra, tutaj. Tu mamy dużo rzeczy do porobienia, do poszukania. E, na przykład jest tu jakaś monetka i teraz stałem się szkieletem po prostu. Okej, ty kosztujesz, no właśnie, sto tysięcy, ty kosztujesz pięć tysięcy. Ej, to ciebie możemy kupić. Gubernator e, jakiś tam, okej, mamy jakiegoś gubernatora, spoko, za pięć kafli, kupiony został, spoczko, spoczko, spoczko. Tu potrzebujemy, widzę, że e, dynamit, znaczy mamy dynamit, potrzebujemy jakąś pochodnię. E, I widzę również pochodnie, okej, to ty, te trzy rzeczy, nie, myślałem, że się zablokowałem. Te trzy rzeczy sobie podpalimy i zobaczymy, co nam to wszystko da, więc pierwsza rzecz leci tutaj i to nam co dało? Uwaga, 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 zaraz zobaczymy. Tu potrzebujemy trzydzieści dwa złote klocki, więc też jeszcze trochę. Eee, coś nam wybuchło i nie wiem, co nam to dało. Mówi się trudno, dobra, podniesiemy, idziemy do kolejnego, bo któryś z tych na pewno musi mi coś dać. A może czerwony klocek dostanę za podpalenie wszystkich trzech? No nie wiem, zaraz się przy- okaże, zaraz się dowiemy. Tu mamy linę, dobra, podpalamy również to. I uwaga, co się dzieje? E, z, czy z któregoś z tych coś dostanę? Najpierw zobaczmy sobie ten, wybucha i... I nic się nie stało. O, mamy ty! Czerwony klocek kolejny, znaczy czerwony kapelusz. Mamy czerwony kolejny kapelusz. Fajnie, fajnie, fajnie. Przebrania, aha. No super po prostu. Taki useless czerwony klocek, ale e, czerwony kapelusz, sorry, się jeszcze nie pogodziłem z tym, że to są czerwone kapelusze, a nie klocki. E, tu coś mamy również, a. E, tu nic nie mogę zbadać, no. I musimy tego wszystkiego sobie... Nie, no weź, uciekaj stąd, uciekaj. Dobra, udało mu się przeżyć, bo tak ci powiem, zablokowałem się tu. O, dobra, wyskoczyłem, cyk. I dobra, zakręćmy sobie. O, tu jest jakaś postać do kupienia też za dziesięć tysięcy, e, sto tysięcy. Kurczę, sporo, za sporo są te postacie. Zakręćmy i zobaczmy, co nam to da.
Eee, może trzy razy zakręćmy, bo Lego lubi liczbę trzy. Nie, nic się nie dzieje. E, Okej, a może będę mógł zakręcić dopiero jak to zbuduję. Może tak, może tak. Dobra, odblokowaliśmy sobie na pewno jeden czerwony klocek, fajnie. Tu są te różne mini zestawy. E, I czy będą wypadać, nie wiem, dwa czerwone klocki na lokację? Może jakiś taki jest przelicznik? Bo na razie na każdą lokację były dwa. Jak to naprawiłem, dostałem ten czerwony klocek, spoko. Okej, okej, okej. No mówi się trudno, nic na razie nie znaleźliśmy, tak już jesteśmy trochę do przodu z tymi czerwonymi klockami. I muszę uzbierać sto tysięcy, no w tym odcinku raczej tego nie zrobimy, ale może ciebie kupimy? Zobaczmy, za ile tutaj będziesz, koleżko. I uwaga, za ile jesteś? Ile kosztujesz? Dawaj, dawaj, dawaj. No. Ile będziesz kosztować? No, mogę sprawdzić czy nie? A, pokonaliśmy cię po prostu i się nie dowiedzieliśmy. No, można i tak, można i tak. Dobra, lecimy sobie w lewo teraz. I w lewo mamy kolejną lokację tam, prawda? Właśnie, tam gdzieś była kolejna lokacja. Musimy ją całą sobie ładnie zeksplorować. E, tu są te wszystkie same dokładnie postacie, ale musimy je pokupować oczywiście, ale to potem, tym zajmiemy się potem. Teraz budujemy sobie to, już to kiedyś robiłem, ty, a może nie zapisałem gry po prostu po tym, jak to zbudowałem i mi nie zapisało tego przejścia, że mamy tu przejście. Mówi się trudno, ale na pewno musiało zapisać mi tutaj gdzieś czerwony klocek, to prawda? Tak, jest czerwony klocek, okej, to był jaki czerwony klocek? E, tych ziomeczków nie mogę kupić, tu jest... A, ratunek przed upadkiem, okej. E, może na dachu zobaczymy coś. O, właśnie, tam coś jest na dachu. Musimy się jakoś na dach dostać teraz. E, tu są jakieś przejścia również dla małej postaci. Ty byłeś małą postacią, ziomeczku, zobaczymy, co nam to da. Czyżbyśmy może u góry wyszli? Nie, to jest takie przejście tędy, a w drugą stronę prowadzi pewnie w to samo miejsce, co nie? I uwaga, tak, dokładnie, prowadzi w to samo miejsce, a więc mówi się trudno, to nic takiego nie było. Teraz jest ta postać, te już postacie mamy, spokojnie. Tu potrzebujemy tego czarnobrodego całego, co nie? Go nie mamy. Tu mamy coś do wykopania, tu jest również jakaś... O, mamy coś do podniesienia także, łopatę, dobra, wykopmy to i zobaczmy, co tu będzie. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Może jakiś czerwony klocek? Oby, zobaczymy. I... Nie, po prostu monetki, okej, monetki też nie są takie złe, ale no bardziej chciałbym czerwony klocek, nie oszukujmy się, że czerwony klocek byłby bardziej przydatny. Ty, tu mogę się wspiąć do góry? E, chyba nie mogę jednak. Tu są jakieś marchewki, jabłka, spoko. E, mogę tu sobie podejść, okej. I musimy znaleźć chyba pochodnie tu w tym miejscu. E, o, tędy mogę przejść, patrzcie, patrzcie, patrzcie. I możemy to sobie zniszczyć, tak? E, no ty miałeś działko przecież do wysadzania tego. Czy nie masz działka? Ej, no miałeś działko. No dobra, ale ty na pewno masz bombę również. E, więc jeżeli ty masz bombę, to tej bomby możemy sobie użyć i wysadzimy to pięknie. I dało nam to kolejny czerwony klocek. Znaczy kolejny czerwony...
Kapelusz, myli mi się, dobra, dodatkowe co? Przełączenie? Nie wiem, czym jest dodatkowe przełączenie, ale no spoko, mamy jakieś dodatkowe przełączenie, niech będzie. My tego na razie nie potrzebujemy, tu możemy potem wejść, nie potrzebujemy korbki znaleźć. Może weźmiemy sobie Sparrowa i może Sparrow nam w tym pomoże. Chodź tu, Sparrow. Czy masz do znalezienia tu jakąś korbkę? Jest korbka, dobra, dobra, dobra. Idziemy po korbkę i ta korbka nam może pomoże zdobyć kolejny czerwony klocek. Przestań szukać. Okej, teraz przejdźmy sobie tu. E, znowu to odpal. O, tu jest skarb dosłownie, okej. Bierzemy sobie korbkę, idziemy tutaj na prawo. I teraz jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze, jeszcze. I tu będzie jakaś kolejna może lokacja, może czerwony klocek, czerwony kapelusz w sensie. Dobra, a więc co, potrzebujemy pewnie postaci kobiecej, tak obstawiam, może być Elizabeth. Skocz Elizabeth tu. No, skocz. E, skocz. Dobra, jeszcze raz skocz. Cyk i teraz mogę zakręcić, nie wiem, i to ten czas się zmieni może? Nie, coś się stało. E, tak, mamy noc teraz. Okej, zmieniliśmy na noc. Czy możemy tu zmieniać pory roku? E, <laughs> możemy tu zmieniać pory dnia. Okej, mamy inną porę dnia, spoko. I co to nam zmieniło? Co to nam zmieniło? Jeszcze nie wiem, ale na pewno możemy zmieniać pory dnia. Spoko, spoko, spoko. O, tu są pochodnie. Dobra, bierzemy jedną pochodnię i śmigamy sobie tam, bo wiem, że tam mogłem zapalić pochodnią e, wielką beczkę z jakimiś przedmiotami. I co nam daje noc? Może w nocy będą jakieś inne postacie? Tu są te beczki oczywiście. Dobra, podpalamy to. I uwaga, uwaga, co nam to da? Co nam da ta beczka? Co nam to da? Uwaga, uwaga, uwaga. I co? Mamy jakieś przejście tu odblokowane chyba. Czy nie? Nie możemy tu przejść nigdzie? E, halo? To po co nam to było? Po co nam to było w takim razie? Ale głupie to jest, dobra. Niepotrzebnie to robiłem w takim razie. No mówi się trudno, ale tu jeszcze były jakieś armaty również do postrzelania. A więc śmigamy sobie na te armaty na prawo. Dawaj, dawaj, dawaj. Cyk, cyk, cyk. No, chodź, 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 armato. Chyba właśnie jacyś ci, e, piraci się pojawiają. E, zło, złole, no takie złole się pojawiają może w nocy, nie wiem. O, i tu są jakieś tarcze, do których musimy sobie postrzelać. Dobra, jest tak, jedna tarcza teraz, dobra. Druga tarcza teraz. I trzecia tarcza będzie tutaj teraz. Pięknie. No i co, mamy zestrzelone trzy tarcze. I co nam to dało? Yy, o, co jest? Mamy kolejny czerwony kapelusz. I crasha gry. Aha, dobra. Mam nadzieję, że wszystko nam się zapisało. Zobaczymy. Uwaga, uwaga, uwaga. Co nam się zapisało? Dobra, wszystko nam się zapisało. Pięknie, pięknie, pięknie. A kaska też się zapisała? Jeszcze sprawdźmy sobie. Kaska też się zapisała, uff. Na szczęście nic takiego nie straciliśmy. Dobra. I zobaczmy, co to jest za czerwony klocek, czerwony kapelusz. Ten czerwony kapelusz to jest ciągle podwójne... Ciągle podwojone skarby? Czy co, monety razy dwa, ale ciągle? Nie rozumiem, o co chodzi. Podwojone skarby.
Eee, podwojone skarby, mini zestawy podwojone. Eee, nie rozumiem, o co w tym chodzi, nie rozumiem. E, naprawdę nie wiem, co to jest za czerwony klocek, ale możemy sobie na niego ładnie pozbierać. Dobra, również w tym miejscu możemy użyć beczki i za pomocą tej beczki możemy przedostać się tu. I teraz zrobimy sobie jakiś most, co nie? E, czy nie? A, nie możemy nic tu zrobić, dobra, bo nie mamy zbudowanego tego ze złotych klocków. Więc ja tu preferuję najpierw zbudowanie dużej ilości złotych klocków. A i tu bym musiał przejść po beczce, aby odblokować sobie kolejną lokację. No, więc musimy pozdobywać sobie sporą ilość złotych klocków, aby to wszystko odblokować. Więc nie wiem, kolejny taki odcinek zrobiłem pod koniec części już wszystkich? Może? No, kolejny taki odcinek eksploracyjny zrobiłem pod koniec wszystkich części. Taki będzie plan, taki będzie plan. Odcinek wydaje mi się dosyć krótki niestety, więc jeszcze coś musimy poogarniać tutaj. No, przydałoby się coś zrobić. Może kupmy sobie ciebie. O, pnączak. Ale wiecie co? Ja potrzebuję tylko postaci, które dadzą, e, czerw- potrzebuję pozdobyć czerwone klocki właśnie, które dadzą mi możliwość podwajania, potrajania, potrz- ten... E, nie poczwarania, e, robienia monet razy cztery, monet razy osiem yy, i tak dalej. Musi się, o, czterokrotnie się pomnaża, tak się mówi. Dobra, język polski, ciężki język, co nie? Ech, i co, będziemy musieli zacząć nową misję? No nie, no trochę głupio, dobra. Coś jeszcze tu wymyślmy, coś jeszcze trzeba tutaj wymyśleć, aby ten odcinek no nie był taki krótki. Więc preferuję wam jedną rzecz, bo sam o tym myślałem. Co jak być z Sparrowem, poodkrywać sobie wszystkie te rzeczy. Dosłownie wszystko sobie odkryjmy i zobaczmy, czy na przykład nie da nam to jakiegoś kolejnego czerwonego klocka, jak odkryję sobie wszystko. E, I potrzebujemy również postać z łopatą. Kto miał łopatę? E, ty będziesz miał łopatę? Może nie. Ty, ty będziesz miał łopatę? Równie. A, pies może kopać. Dobra, weźmy sobie psa w takim razie i kopmy. No kop, piesku. Dobra. E, I wykopałeś nam skrzynkę numer jeden. Dobra, i w tej skrzynce są marchewki, tak? Pewnie tak. Dobra, są tu marchewki. Idziemy sobie dalej, teraz bierzemy banany. A i może, no właśnie, wszystko musimy chyba zapełnić, tak? Wszystkie rzeczy znaleźć. Jak to nam się uda, dzięki temu może dostaniemy jeszcze jeden czerwony klocek. Oby tak było. To jest moje takie jeszcze, nie wiem, taka, na taką myśl właśnie wpadłem, że możemy to spróbować zrobić. Dobra, hop, y, idź tu psie i to wykop. Dobra, kopko, już myślałem, że kolejny crash był. Wykopaliśmy to i tu mamy banany, spoko. Teraz tak, y, kolejna rzecz, kolejna rzecz to jest bomba. Idziemy sobie po bombę, spoko, spoko, spoko. Bomba jest gdzieś tutaj w prawo, widzę. Idziemy sobie w prawo i może napotkamy ją gdzieś tu. Będzie czy nie będzie jej? Yy, no, jest, dobra, mamy tutaj do wykopania bombę. Piesek, chodź tu, wykop nam to ładnie. Dobra, i nam wykopał pięknie. Teraz możemy to sobie zniszczyć. Mamy tutaj bombę.
I kolejne, kolejne jest do znalezienia łopata. Okej, łopatę sobie weźmiemy jako Sparrow i dzięki temu będziemy mogli sami to wykopywać i już nie będziemy potrzebować do tego psa, co nie? No, więc nam trochę ułatwi. O, nam pokonał, super jesteś, nie zmienia się. Dobra, idziemy i szukamy dalej łopaty. Chodź tu łopatko, gdzieś na lewo będzie. Zaraz powinniśmy ją znaleźć. Okej, jest tu kolejny jakiś tam wróg nasz. Szukamy sobie tej łopatki. Łopatko, łopatko, łopatko. Gdzie jesteś? Łopatka jest gdzieś w tych elementach, nie, jeszcze dalej. Tu jest łopata, dobra. A, ona się po prostu pojawiła, spoko. Mamy również łopatę. E, I teraz potrzebujemy zdobyć monetkę, więc idziemy po monetkę. I monetka jest gdzieś w tym miejscu. Dobra, jest tu monetka, fajnie, wykopmy tą sobie monetkę. Cyk. Wykopaliśmy ją. I teraz mamy w środku... E, no, tą monetkę właśnie. I jesteśmy teraz szkieletem i pewnie mogę pod wodą oddychać. E, gdzie jest łopata? E, jest tu łopata? Nie. E, zniknęła mi łopata, dobra, to jednak wracamy do psa. E, I teraz idziemy sobie na prawo i zobaczmy, czy na prawo również nie będzie czegoś do wykopania, bo jak będzie, to będzie oznaczać, że jest tam coś ważnego do znalezienia, co nie? Wiecie, o co chodzi. O, tu jest jakiś ziomek, tylko jeszcze jest stówkę, co nie? To ciebie na pewno nie kupujemy. Tego za piętnaście nawet nie kupujemy, no właśnie. Trzeba zbierać na dużą ilość czerwonych, yy, no czerwonych klocków drogich, albo tych złotych klocków też trzeba sobie pobudować trochę. Gdzie ja szedłem? A, jeszcze szedłem coś tu wykopać. Dobra, mamy kape- kapelusz tu możemy znaleźć, ej! Ty, to dobrze, że miałem takie przeczucie. Będziemy mieć kolejny czerwony kapelusz. Fajnie, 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 fajnie. Więc udało się. Udało się nam to ogarnąć. Idziemy sobie w to miejsce. Mam nadzieję, że znowu nam gry nie skraszuje. Idziemy sobie tutaj. Zobaczmy. I gdzieś tu powinien być czerwony kapelusz. Dobra, i musimy tutaj znaleźć, może jak zniszczymy pięć kwiatów, to dostaniemy czerwony klocek za to, yy, czerwony kapelusz. E, tak, jest czerwony kapelusz dzisiaj. Już kolejny. Który to będzie? Czwarty? Wykrywacz czerwonych kapeluszy. Ej, to sobie uzbierajmy. Uzbierajmy sobie wykrywacz czerwonych kapeluszy. To będzie mój cel, tak? Aby to uzbierać na kolejny odcinek. Jeżeli to się uda, to będzie w sumie fajnie, w sumie fajnie. Dobra, ten czerwony kapelusz musimy sobie kupić, ale to jeszcze nie wszystko, to jeszcze nie wszystko. Zobaczmy, czy to jest wszystko po... Tak, dobra, zapisuję się. A więc idziemy na lewo, wykopmy jeszcze dwie rzeczy i może zdobędziemy kolejny czerwony kapelusz, jeżeli wykopiemy wszystkie rzeczy z ekwipunku Sparrowa. Jest to trochę głupie w sumie, jest to nawet bez sensu, co ja tutaj wymyśliłem, ale możemy sobie spróbować i upewnimy się, że to na pewno nie będzie to. Wiemy, gdzie jest w sumie ten, ten, ten kołowrotek, więc możemy szybko sobie śmigać po ten kołowrotek, szybko, szybko, szybko.
Kołowrotku, kołowrotku, kołowrotku. Gdzie byłeś? Byłeś chyba tutaj, z tego co pamiętam. Tak, podchodzimy sobie w to miejsce, bierzemy sobie kołowrotek i kopiemy w tym miejscu. Dobra, jest kołowrotek i teraz musimy jeszcze spluwę sobie wykopać. A więc idziemy do spluwy i dzięki temu wykopiemy sobie wszystkie osiem przedmiotów z ekwipunku Jacka Sparrowa i może coś nam to da. No nie wiem, naprawdę nie wiem, możemy się spodziewać dosłownie, nie wiem, e, tego, że dostaniemy złoty klocek, tego, że dostaniemy czerwony klocek, tego, że nic nie dostaniemy i gra będzie miała nas gdzieś. Wszystko może być tutaj prawdziwe, ale podejrzewam, że raczej nic za to nie dostaniemy, co nie? No i... I nie dostaliśmy za to dosłownie nic, prawda? Ale sprawdziliśmy sobie, czy na pewno coś można było za to dostać i widzicie, że nie można było. Ty, co to jest za ziomek? Śmiesznie wyglądasz, kolego, ile kosztujesz? piętnaście tysięcy, wywern. Wiesz co? Chcę ciebie, bo fajnie wyglądasz. Okej, mamy wywerna, kolejny ziomek do kolekcji, spoko. W tym miejscu również nam się nic nie pojawiło, jak mamy to zrobione? Nie. E, jeszcze skoczmy sobie do tego. Nie, no nic za to nie dostanę, nie oszukujmy się. Dobra, a więc co, w tym miejscu się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku, jak będę kontynuować sobie przechodzenie wszystkich misji na sto procent. Znaczy na razie w trybie fabularnym, ale potem w trybie na sto procent i na sto procent i całą grę na sto procent. Dobra, siema!